Siemaneczko widzowie, dzisiaj będzie odcinek z farminga. No, tutaj sobie bierzemy od razu, zatrudniamy po prostu pracownika. Tutaj ten pasek to się... Dobra. Jak widzicie, kupiłem sobie nową przyczepę, taką samą. Tu. No i jedziemy i będziemy sprzedawać rzepak. No. Najwięcej chyba pszenicy. Pszenicy, no jak patrzyłem na cenę, to chyba za jeden litr będzie 1250. No jest to dość mało, ale raczej wyżej nie będzie. A po drugie mam naprawdę dużo tego rzepaku. Przez to tak. Odcinek będzie wyglądał tak po prostu, że będziemy sprzedawać ten rzepak. No i tutaj już połowę poza odcinkiem zaorałem tego pola. Złapię się? Nie złapałem. Zrobimy po prostu tak. Okej. Tędy i centralnie pod to. Jest. Rozpocznij napełnianie rzepaku. No, jak widzicie, rzepaku mamy naprawdę dużo, aż 29 tysięcy. No, a to na przykład jęczmieniu mamy bardzo też słonecznika, mamy dużo soi, mamy 0. Dobra. Lecimy z rzepakiem. Pierwsza przyczepa. Raczej chyba pojedziemy na 2 razy. Na 3 chyba nie będziemy musieli, nie wiem. 100%. 21 500 razy rzepaku. Dobra. Wchodzimy, jedziemy sobie tutaj. Tu. A, okej. Jeszcze się upewnię, oznaczę miejsce.
Tak, rzepak, dobra. Zmniejszymy sobie trochę czas. Okej. I jeszcze zobaczymy mapę, jak tutaj... Aha, czyli tu. No tutaj będzie cięcie i widzimy się za chwilę. Ok, jak widzicie, już jesteśmy bardzo blisko naszego celu. Myślę, że za ten rzepak coś dużo to dostanę. Raczej kupimy sobie nowe pole i kupimy dwa lepsze traktory. Tamte sprzedamy. Dzisiaj mam taki plan, żeby jeden sprzedać tego Fiata, co jedziemy teraz, no i kupić po prostu dwa lepsze. A ten jeden stary dać zamiast tego Fiata. Jednak Fiat to po prostu bardzo wolno jeździ, więc na spokojnie jeździ. A propos pola, to kupimy jakieś małe, bo te dwa wystarczają. Choć Okay. Mocnik G zakończył pracę. Dobra, za chwilę go weźmiemy. Zmienimy. Okej. Jedziemy. Słuchajcie, jak wygląda ten silos. Do końca wiem. O. Dobra. Ładujemy sobie to.
Dobra. Na razie widzę, że trochę zrobimy. Z pierwszej przyczepy. Okej. I teraz drugą. G. Pierwszy do 80 tysięcy powinniśmy dobić. Okej, 13 tysięcy dosyć. Dobra, ja tutaj jeszcze z dwa razy przyjadę. Po raz. No i pokażę wam, ile w sumie zarobiliśmy. Widzowie. Końcowy wynik to 105 tysięcy. Tak. 5 tych, ojeju, przyczep rzepaku i jedną przyczepę owsa, ponieważ no nie chciałem kanałów, więc też miałem dużo go. Raczej mi się nie przyda do hodowli jakichś zwierząt. No. Na razie sobie przyczepę zostawimy tu i będziemy orać to. Tutaj. Tak, 105 tysięcy. No za 105 tysięcy to raczej na pole nie będzie mnie stać. Ale na traktor lepszy, no raczej już, no, by było. Tutaj zatrudnimy pracownika, bo ja tutaj naprawdę nie lubię orać. Jest trochę zły teren jest. Okej. Pracownik i tak. Okej. No. Tutaj siewnik weźmiemy. Będziemy już siać. Okej. To wybierzemy, co byśmy chcieli. Rzepak, soja. Szczerze. Dobra, na razie jeszcze raz pójdziemy sobie w rzepak. Dajmy to tu. Okej. Tak, i zastanowimy sobie, co będziemy mogli kupić. O, już tak. To tak.
Możemy jeszcze kupić technologię Bell, ale na razie no, chyba nie. To tak. Z małych ciągników byśmy mogli kupić Waltrę. 74. Ile no, bo my mamy te Fendy, dobra, czyli ten jakiś ten 75, dobra, te minus, że te ciągniki mają strasznie mało. Dobra, na razie chyba ciągniki sobie odpuścimy. Dużo to nam nie da. Z przyczepami nie, a na pole raczej nie będzie nas stać. Choć jeszcze sobie zobaczymy. Dobra. Tereny. To na pewno nie. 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 To dobra. Na razie chyba nie będziemy nic kupować. Zrobimy po prostu tak chyba, że uzbieramy sobie na pole 11 albo kupimy pole 28. Dobra. W tym odcinku to będzie na tyle. No i elo.